Obiecywałam Wam, że nie będę tylko czytać książek dla dorosłych, będę też polecać rzeczy dla młodszych i starszych dzieciaków, których chcecie przekonać do czytania i właśnie nadeszła ta chwila. Po raz kolejny będziemy rozmawiać o ciekawej książce, tym razem dla nieco starszych, starszych na pewno niż ci, którzy mogliby być odbiorcami Basi. Dzisiaj książki Rafała Kosika i seria Amelia i Kuba. Amelia i Kuba to seria książek, którą właściwie, przyznaję, pokazała mi moja córka. Ona zaczęła je wypożyczać ze szkolnej biblioteki i tutaj dowód na to, że szkolne biblioteki cały czas się przydają i też mogą być takim miejscem ogniskującym młodych czytelników, z czego ja jestem dumna i uważam, że powinno się jak najbardziej wspierać takie miejsca, ale nie o tym dzisiaj będziemy rozmawiać, tylko o serii Rafała Kosika. Rafał Kosik to autor również innej serii dla dzieci z cyklu Felix, Net i Nika. Jakoś ten cykl, przyznaję, nie podszedł mojej córce, za to Amelia i Kuba jak najbardziej. Zaczęłam razem z nią czytać te książki, bo uważam, że dobrze, żeby można było właściwie porozmawiać z dzieckiem i też dowiedzieć się, o czym czyta nasza najmłodsza pociecha. I powiem szczerze, jestem zaskoczona. Po pierwsze jestem zaskoczona tym, że w jednej z tych książek znalazłam słowo winkiel. Winkiel to śląskie słowo, które oznacza róg i zaułek, jeżeli się nie mylę, pewnie spadną na mnie gromy, jeżeli się pomyliłam, a rzecz dzieje się w Warszawie. I jest takie zdanie, które mnie uderzyło: dzieci poszły za winkiel. <laughs> Więc jestem ciekawa, skąd się to wzięło i bardzo bym chciała zapytać autora, skąd wytrzasnął to słowo, bo to jest naprawdę typowo śląskie słowo. Jeżeli chodzi o sposób wydania tych książek, bardzo mi się podoba. Ilustracje są no takie se, ale w środku jest zawsze taki kolaż, który pokazuje jakieś elementy związane z daną historią. Akurat Wam pokazuję książkę Wenecki spisek, która jest zdecydowanym faworytem wśród tych książek dla mojej córki. Przeczytałam ją razem z nią. Jest to śmieszna historia o tym, jak się kończy zażywanie lekarstw bez konsultacji z dorosłymi, chęć wyleczenia się samodzielnie z alergii i jak się kończy samowolna podróż bez biletu przez właściwie całą Europę pociągiem.
Dlaczego warto sięgnąć po te książki? Ponieważ tak jak większość takich naprawdę dobrych i mądrych książek są przyczynkiem do dyskusji o ważnych rzeczach. Tutaj trochę o alergii, trochę o tym, jak się poruszać samodzielnie bez dorosłych. Jest też książka o tym, czym jest zespół Aspergera i dlaczego czasami tak trudno porozumieć się z osobami, które cierpią właśnie na to schorzenie. Jest o monitorowaniu, o prywatności, o odnajdywaniu się w nowym środowisku. Także wszystkie te tematy, które dla młodego człowieka mogą być trudne, które mogą go dotykać, które dotyczą bezpośrednio jego świata. Język jest bardzo prosty, jest, nie chcę powiedzieć młodzieżowy, bo nie wiem, czy istnieje taka kategoria, ale wykorzystuje te najnowsze słowa, te, które są używane przez młodych ludzi. Powiem szczerze, że płakałam, jak czytałam na przykład o tacie, który pracuje w agencji reklamy i kosma poduszki akurat w weneckim spisku, bo się zastanawia, czy będzie to dobrze wyglądać na zdjęciach, a w Godzinie duchów przez chyba 4 dni próbuje wstawić zamki do drzwi. Nie wie, co to jest otwornica i stwierdza, że nie kupi drzwi z futryną, ponieważ futrynę już ma wstawioną, więc właściwie taniej będzie, jak zostawi tę futrynę w markecie budowlanym i nie zdaje sobie sprawy z tego, że trzeba jeszcze dopasować zawiasy. Nie wiem, czy istnieją tacy ojcowie, ale jest to urocze i myślę, że dziecko jak czyta o takich wpadkach, to od razu sobie myśli, to ja nie mam tak źle z moimi rodzicami. Poza tym polecam Wam książkę Godzina Duchów, która jest pierwsza z tej serii. Dlaczego ją tak odwracam? No bo zobaczcie, jest Amelia i Kuba, i Kuba i Amelia. Czym się to różni? To jest książka, którą można czytać z dwóch stron jednocześnie. Można też przeczytać najpierw jedną część, potem drugą. I to jest dokładnie ta sama historia, tylko pisana z perspektywy dwojga bohaterów. Jak się można domyślić, Amelii bądź Kubę. To jest pierwsza część, czyli dowiadujemy się, jak się to stało, że właśnie dzieciaki poznały się w rezydencji, która jest nazywana zamkiem, a nazywa się, żeby was nie okłamać, Oak Residence. Z powodu, ta szumna nazwa jest z powodu dębu, który został przez dewelopera trochę wykorzystany, to znaczy w centralnym punkcie podwórka, które znajduje się jakby w środku tej rezydencji. Rośnie sobie ogromny dąb, który jest takim miejscem spotkań dla głównych bohaterów. Ale w tej części oni się dopiero poznają. W tej części dopiero zaczynają swoje życie w nowym miejscu, przeprowadzają się i zastanawiają się, jak to będzie wyglądało, ponieważ kończą się wakacje, za chwilę zacznie się szkoła, są też pierwsze miłości, no i są duchy. Skąd się biorą duchy, jak sprawdzić, czy duch na pewno jest duchem? To wszystko jest tutaj opisane. To jest naprawdę z takim dużym poczuciem humoru, z przymrużeniem oka, podobnie jak historia opisana w weneckim spisku i wszystkie kolejne. Myślę, że te książki nie są pretensjonalne, nie są też takie głupiutkie, nie są banalne, jak czasami się obawiamy, myśląc o lekturach, zwłaszcza dla takich dzieci, które nie są już małymi dziećmi, które zaczynają mieć swoje problemy, ale jeszcze ta literatura z serii Young Adults jeszcze nie jest dla nich. Tutaj na okładce można znaleźć oznaczenie, że to jest od 7 do 12 lat. Ja myślę, że sześciolatki też się odnajdą, ponieważ młodsza siostra Kuby, która ma na imię Milena i wszyscy wołają na nią Mi, ma 6 lat, więc myślę, że sześciolatki też na spokojnie mogą próbować czytać tę książkę. Oczywiście pewne zagadnienia, takie jak na przykład pierwsze miłości czy pierwsze randki, no, będą im trochę obce, ale z powodzeniem. I tak samo trochę starsze dzieci niż 12 lat tutaj podane na tym oznaczeniu. Myślę, że na spokojnie też mogą sięgnąć po tę książkę i też będą miały dużo frajdy z tego. Jest mnóstwo takich smaczków. Mi ma ze sobą zawsze niebieską torebunię, w której ma zeszycik, w którym zapisuje swoje definicje słów. Może znajdę dla Was, a będę Wam przy okazji opowiadać jeszcze, co mnie rozczula w tej książce. Mi uwielbia zwierzęta, ale ponieważ, jak już wiecie z weneckiego spisku, cierpi na alergię, nie może ich dotykać, więc hoduje wszystkie paskudztwa, jakie jej wpadną w ręce, łącznie z krocionogiem? Nie. Jakieś takie okropieństwo. Wyrzuciłam to z pamięci, bo po prostu jako matka nie chciałabym, żeby moje <laughs> dziecko przyniosło do domu coś takiego. Jest celebrytka, która jest znana z tego, że jest znana i przyjeżdża do niej catering, który przywozi, jak twierdzą dzieci, trawę. Jest Amelia, która chce być artystką. Jest Kuba, który jest bardziej ogarnięty technicznie od swojego ojca. Tych postaci jest tutaj mnóstwo. Chyba nie znajdę definicji, którą zapisała mi. A te definicje to są bardzo takie no, spostrzegawcze diagnozy życiowe, tak bym to nazwała. No i teraz jak chcę wyszukać czegoś szybko, to nigdy tego nie ma.
Sięgnijcie do tej książki, sami sprawdźcie, jak Mi, która jest drugoplanową bohaterką, postrzega świat, czego boi się Kuba, co chce osiągnąć, jak Amelia postanawia zostać wielką artystką i co z tego wychodzi, jak żyć, kiedy nie czujemy się dobrze w grupie, nie czujemy, że wszystkie klasowe rozrywki są dla nas. O tym wszystkim możecie przeczytać w serii Amelia i Kuba Rafała Kosika. Polecam ją bardzo serdecznie. Wy też ją przeczytajcie choćby z własnymi dziećmi i po to, żeby się pośmiać. Marta czyta, to mój kanał. Zapraszam Was do tego, żebyście go subskrybowali, żebyście śledzili kolejne filmy, które dla Was wrzucam. Chyba znacie już instrukcję, co trzeba zrobić. Subskrybujcie, dajcie kciuka w górę i komentujcie. Jestem ciekawa, jakie są Wasze ulubione książki właśnie dla takich dzieci w wieku tak mniej więcej od 7 do 15 lat. Do zobaczenia!